Sie ma, witam Was w moim nowym programie, który jest w sumie takim blogiem. Ciężko mi to nazwać. Aczkolwiek będę tu zamieszczać moje przemyślenia na temat różnych rzeczy. Może nie? No dobra. Tak jak chcesz, oszukuję. Na pewno zauważyliście, że między mnie jest jakiś jebano obrazek. Dobra, przyznacie, kto pomyślał jebano! Pewnie jakiś pasztet. Już tłumaczę. Po prostu chcę, żeby ludzie bardziej interesowali się tym, co mówię, a nie jak wyglądam. Dobra, prawda taka, że nie chcę, żeby ona no, śmiało się z mojego ryja. i być anonimowa. Tak. Anonimowość jest fajna. Dlatego też nazywam się Bezimienna. Fajnie, co? Tak więc tyle o, o mojej skromnej, a zaraz o zajebistej osobie. Haha, ha. i znowu żart. Wiem, że tylko zajebiste. Przejdźmy do dzisiejszego tematu. A mianowicie przyjaźń. Rodzina wyrazu, przyjaciel, przyjaźnice, przyjacielski. Tak na marginesie, To są zajęty dociągnięcia, ale jadę na pełną spontanie. Dożyć. Przyjaciel to osoba. Yy, Przyjaciel coś zajebistego. Taki mały ukryty anioł, która, który pomaga Ci nie zejść na dno. Taka osoba jest bardzo ważna, ponieważ sami możemy wiele, ale z kimś wszystko. Na przykład u mnie w moim wideoblogu słuchaj tylko mnie. A tak naprawdę pomaga mi mnóstwo osób. Dobra, tylko jedna, ale no bo cóż, ja miałam tylko pomysł. Wszystko inne, zawdzięcza właśnie jej. A więc proszę was, fajcie o przyjaźni, bo nawet ta najlepsza, ta cztery ever, to nie dbana, to, że to umiera. To pierwsze. A drugie, to zaufanie. To postawa przyjaźni i jak raz już stracisz, to chuj, o to odbudować. To tyle. Następny odcinek za jak, dwa tygodnie. Yy, a! I pamiętacie, co to mówiłam, co to spontanie? Reaktowałam. Wszystko czytał z to, to mój pierwszy taki występ, a więc jak chcecie, mi, no nie wiem, podrzucić nowy pomysł, czy skrytykować, czy w ogóle zapiszcie na mój e-mail bezimienna blog małpa.interia.pl a czy nie wiem, jeżeli tak, nie zapamiętacie, albo nikt sobie nie zapisał, ale podałam tam na dole. A tutaj dzięki dla Was.